Halo, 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 moi kochani widzowie, witam Was bardzo serdecznie w moim saloniku malutkim w Wiedniu. Jak widzicie, jestem cała i zdrowa, lądowanie było miękkie i znowu mogę Was tutaj serdecznie powitać. Jak widzicie, dzisiaj założyłam sobie właśnie specjalnie dla Was, żeby Wam pokazać tą bluzeczkę z tymi bufkami jabłuszkową. Nawet wstanę, żeby zaprezentować się Wam. Proszę zobaczyć. O, taka bluzeczka. Jak widzieliście, bufki są teraz bardzo modne. Wróciłam więc z Turcji. No i napatrzyłam się tam na tą modę. No i postanowiłam, że tą moją bluzeczkę, która kilka lat przeleżała w szafie, odświeżę. Wyprałam, wyprasowałam, no i pokazuję Wam się w całej krasie. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że w końcu jesteśmy w domu. Chociaż tak zastanawialiśmy się z Kayhanem ostatnio, gdzie właściwie jest nasz dom. Mamy mieszkanie w Polsce, w Turcji, tutaj w Wiedniu. Mamy rodzinę w Turcji, mamy rodzinę w Polsce, mamy y, znajomych tutaj w Austrii. Y, tutaj jest nasze centrum życiowe w Austrii, w Wiedniu. Tutaj osiedliliśmy się, osiedliliśmy się i mieszkamy póki co. No i tak właściwie gdzie jest nasz dom? Mówią, że dom jest tam, gdzie jest nasze serce. No ale my kawałek tego naszego serca jednak też zostawiamy i w Polsce, i w Turcji. Ja w Polsce mam dzieci, mam mamę, mam rodziców, jeszcze obydwoje. Mam całą rodzinę, siostrę. Kayhan znowu również całą rodzinę ma w Turcji, również mamę, którą poznaliście. I też kawałeczek serca jednak tam zostawiamy w tych krajach. No i tak teraz ciężko powiedzieć, gdzie właściwie jest nasz ten dom. No ale póki co żyjemy tutaj i Austrię nazywamy Wiedeń dokładnie naszym domem. Więc cieszę się, że, że znowu jestem w swoim domku, że znowu mogę spać w swoim wygodnym łóżku. Mamy bardzo szerokie łóżko, dwa metry, także trzy czwarte sypialni nam zajmuje, no ale wystarczająco duża jest sypialnia, żeby jeszcze duża y, y, z lustrami, trzydrzwiowa szafa z przesuwanymi drzwiami również się zmieściła, lampki nocne na szafkach.
Także wystarczająca jest, no ale w końcu na swoim łóżku <laughs> mogłam się wyspać, chociaż w Turcji też mamy duże łóżko, bo jest szerokie metr sześćdziesiąt czy metr siedemdziesiąt, ale nie wiem, jakoś ja się przyzwyczaiłam tutaj do tego w Wiedniu i co moje łóżko, to moje, tamto tylko jest moje z nazwy, no bo na co dzień tam nie śpimy. Także jeszcze raz serdecznie Was witam i pokazuję się, że żyję i jestem cała i zdrowa. Kochani widzowie, dzisiejszy odcinek taki podsumowujący tę naszą całą podróż do Turcji, chciałabym zacząć od podziękowań. Naprawdę tyle miłych, tyle serdecznych i tyle pozytywnych komentarzy mogliśmy przeczytać pod naszymi filmikami, że mobilizowało nas to do jeszcze takiej bardziej wzmożonej pracy, do nagrywania jeszcze ciekawszych filmików dla Was. Przygotowywanie, nagrywanie dla Was vlogów było dla mnie takim nowym wyzwaniem. Do tej pory raczej skupiałam się tutaj na tym saloniku wiedeńskim i tutaj z tego miejsca yy, witałam się z Wami i z tego miejsca opowiadałam Wam o Turcji. Nie miałam okazji jeszcze nigdy polecieć do Turcji i na bieżąco jak gdyby dla Was przygotowywać filmiki, tak zwane vlogi. Więc było to dla mnie takie nie lada wyzwanie, żeby pokazać ciekawe miejsca, skupić się na nagrywaniu, nie tylko na odpoczynku. Później popołudniami czy wieczorem jednak odseparować się od reszty rodziny i gdzieś tam w zaciszu sypialni montować te filmiki dla Was, no co niestety nie zawsze było łatwe, ponieważ no, internet, który kupiliśmy w Turcji, no, był relatywnie, muszę powiedzieć, w stosunku do innych internetów, był bardzo szybkim internetem, no ale jednak filmik, przypuśćmy piętnaście siedemnaście minut, no wgrywał się na YouTube godzinę czy półtora godziny, ale jak mam informacje od innych osób, no to zdarzało się, że, że dziewczyny nagrywały, tak wgrywały na internet, na YouTube konkretnie filmiki nawet i pół dnia. No także, no aż tak źle nie było z tym internetem, no ale my tutaj w Wiedniu mamy bardzo szybki internet, no i filmik, przypuśćmy, dwudziestopięciominutowy wgrywa mi się maksymalnie do trzydziestu czterdziestu minut. No a jednak tam musiałam materiały, które dla Was wcześniej nagrałam, no musiałam dzielić na takie bardzo króciutkie filmiki, piętnasto-siedemnastominutowe, żeby po prostu nie tracić czasu i nie siedzieć tam w tym pokoju zamknięta i nie czekać, nie czekać, aż ten film mi się tam wgra.
Więc dlatego przepraszam, jeżeli te filmiki były takie króciutkie, no ale jeżeli chciałam na bieżąco z wali, z Wami dzielić się tym, tą podróżą do Turcji, to niestety musiałam właśnie na takie krótkie odcinki ten materiał dzielić. No więc jak mówiłam, musiałam odseparować się na ten czas od reszty rodziny, od osób, które nas odwiedzały, ponieważ wiecie, no w Turcji jest, jest przyjęte, że jak ktoś przyjeżdża skądś, szczególnie z daleka i rzadko bywa w Turcji, no to cała rodzina po prostu, tak mówiąc kolokwialnie, zwala się i chce odwiedzić, porozmawiać. No opowiedzcie, jak tam się Wam żyje w tym Wiedniu, pokażcie jakieś zdjęcia, pokażcie filmiki z Wiednia, pokażcie, jak wygląda Wasze mieszkanie, Wasz balkon, jak spędzacie czas w tym Wiedniu. No i to tak, jeden dzień jedna kuzynka, drugiego dnia druga kuzynka, a to jakiś wujek na kawę przyszedł, a to jacyś znajomi, a to te ciocie, które żeście poznali. Myśmy również chcieli rodzinę odwiedzić. I jak Wam powiedziałam już na wstępie, kiedy wylatywaliśmy do Turcji, my nie będziemy skupiać się na pokazywaniu zabytków, na zwiedzaniu muzeum. Chcielibyśmy raczej skupić się na sobie, czyli posiedzieć sobie nad wodą, coś dobrego zjeść, pospacerować sobie, odwiedzić rodzinę i I ciężko mi było od Kayhana wymagać, żeby skupił się na tym, żebyśmy biegali i pokazali, pokazywali Wam piękne zabytki Stambułu. Ja jadąc do Polski z Kayhanem również nie biegam po muzeach, tylko raczej spędzamy czas ze swoją rodziną. No i ciężko mi było prosić Kayhana, żeby zrezygnował z tych wszystkich wizyt i żeby biegał ze mną i robił dla Was filmy. No ale oczywiście co udało się zrobić, to się udało i starałam się jak najwięcej tego nagrać, żeby Wam jak najwięcej pokazać. I chciałam właśnie skupić się na takim normalnym życiu, czyli właśnie pokazywałam Wam, yy, pokazywałam Wam te przepiękne, bogate yy, bazary. Chciałam, żebyście choć wirtualnie yy, spróbowali tych tureckich smaków. Yy, mogli choć, choć wirtualnie poczuć zapach yy, tych cudownych yy, przypraw, żebyście mogli podziwiać piękno Stambułu. Więc na takich rzeczach próbowałam skupić się, ale również chciałam pokazać, jak wyglądają restauracje tureckie, jak wygląda jedzenie, które możecie kupić na bazarze. Chciałam pokazać Wam ceny, dlatego między innymi pokazywałam Wam rachunki, żebyście będąc w Turcji wiedzieli, z jakimi kosztami musicie się liczyć, idąc do takiej restauracji, czy do takiej restauracji, czy do droższej, czy do tańszej. Co możecie zjeść na ulicy? Tutaj myślę o tych małżach, bo praktycznie na każdym roku, rogu możecie spotkać stoisko właśnie z tymi małżami. Czy możecie spróbować tego słynnego, przez wielu nielubianego kokorecz.
Więc y, też pokazywałam Wam na przykład te wysokie krawężniki, pokazywałam Wam chodniki, pokazywałam Wam, jakie domki dla kotów budują, pokazywałam Wam zwykłe zakupy na przykład w Kotonie. Więc mówię, starałam pokazać się to życie takie y, oczami zwykłego mieszkańca, a nie turysty, y, który jedzie do hotelu y, i, i zamyka drzwi po śniadaniu y, i biegnie z kamerą i z aparatem na miasto po wszystkich po prostu zabytkach. No nie, no myśmy na to czasu nie mieli, myśmy postawili raczej na spotkania z rodziną, na cieszenie się sobą, ponieważ no na co dzień nie mamy czasu y, dla siebie zbyt wiele, niestety. No a teraz myślę, że będzie tego czasu jeszcze mniej niestety. No ale cóż, no praca, praca, praca i jeszcze raz praca. Teraz jak oglądam te filmiki, które dla Was tak czasami naprawdę na, na szybko montowałam, no to widzę, że robiłam jakieś tam języ- błędy językowe, że nie robiłam jakichś dobrych ujęć, jakie powinnam zrobić w danej sytuacji. No ale niestety wybaczcie mi, naprawdę byłam bardzo świeża i praktycznie zielona w, w robieniu tego typu filmów, dlatego za wszystkie moje błędy bardzo, bardzo gorąco Was przepraszam. No i cieszę się, że pomimo tego jednak byliście regularnie, oglądaliście, regularnie komentowaliście i te komentarze były bardzo miłe. W związku, myślę, z tymi filmami związanymi właśnie z Turcją na naszym kanale pojawiło się sporo nowych subskrybentów. Chciałam Was, moi kochani nowi widzowie, którzy niedawno dołączyli do naszej społeczności tutaj YouTube'owej, chciałam Was bardzo gorąco powitać i cieszę się oczywiście, że jesteście tutaj z nami i mam nadzieję, że tak już zostanie, że nie opuścicie nas pomimo, że będziemy nadawać z Wiednia, a nie z Turcji. Chociaż myślę, że jak Bóg pozwoli, to jeszcze w tym roku uda nam się choć na parę dni do Turcji polecieć, ponieważ Kayhan nie zdążył załatwić jeszcze wszystkich spraw, które miał do załatwienia. No bo niestety pomimo tego, że, że byliśmy tam, niby mieliśmy sporo czasu, no to no chcieliśmy też trochę odpocząć, spotkać się z rodziną, no i Kayhan też miał troszkę spraw do załatwienia. I, i, I myślę, że jeszcze tam na parę dni polecimy. Także drodzy widzowie, jeszcze raz nowi widzowie, witam Was bardzo serdecznie. Ale w tym miejscu chciałam szczególnie serdecznie powitać i podziękować dwóm paniom, Zaraz podam niki. Myślę, że, że jeżeli panie podpisują się takim nikiem w komentarzach, to nie jest to żadna tajemnica. Więc chciałabym tutaj wymienić panią o niku nie Ania, nie K K K oraz panią Elżbietę Olechnowicz. Drogie panie, chciałam Wam bardzo podziękować. Pierwszy raz zdarzyły mi się takie widzki, które y, oglądnęły w przeciągu tygodnia albo dziesięciu dni wszystkie nasze filmiki od pierwszego filmiku, a miało to miejsce już y, prawie półtora roku temu, kiedy nagraliśmy pierwszy filmik. Więc tych filmików się troszkę uzbierało. Myślę, ja nie pamiętam teraz dokładnie, sto czterdzieści może, sto trzydzieści filmików, nie pamiętam, ale naprawdę wystarczająco dużo. I te panie oglądnęły wszystkie filmiki od pierwszego odcinka i prawie pod każdym filmikiem zostawiały komentarz. I komentarz, który świadczyły, świadczył o tym, że rzeczywiście filmik był w całości oglądnięty. Więc kochane panie, dziękuję Wam bardzo za cierpliwość do nas. Dziękuję, że na tyle nasze filmiki były dla Was interesujące, że przyciągnęliśmy Waszą uwagę. Zechciałyście, moje drogie, znaleźć czas na oglądnięcie tych wszystkich filmików, na lepsze poznanie nas, mnie i Kayhana. Jeszcze raz z całego serca dziękuję Wam. Jeszcze nie wiem jak, ale chciałabym jakoś wynagrodzić Wam ten czas poświęcony dla nas. I tak pomyślałam sobie, ponieważ tak przeglądając inne kanały, widzę, że niektóre youtuberki y, robią tak zwane rozdanie, czyli raz na jakiś czas nagradzają swoich widzów. I, i ja też bym chciała zrobić takie rozdanie, czyli nagrodzić moich najwierniejszych widzów. Jeszcze nie wiem, w jakiej formie to zrobię, nie mam pojęcia, jak takie rozdanie się robi. Teraz będę miała troszeczkę więcej czasu, już będąc w Wiedniu, są wakacje, więc troszkę mniej pracuję. Więc przyjrzę się bliżej, jak to wygląda. I chciałabym ogłosić dla Was konkurs. Jeszcze nie wiem dokładnie jaki. Mam gdzieś tam z tyłu głowy już pewien plan.
Ale nie chciałabym jeszcze zdradzać szczegółów. W każdym razie na pewno będę chciała nagrodzić te osoby, które są zawsze z nami, które zawsze komentują oraz osoby, które oglądnęły wszystkie nasze filmiki i pod tymi filmikami zostawiają subskrypcję. Również chciała nagro- chciałabym nagrodzić osoby, które udostępniają nasze filmiki na innych portalach społecznościowych. Nie wiem dokładnie jeszcze, jak ten temat, ten temat ugryźć, z której strony. Gdzieś tam mi świta jakiś plan, ale ja się wszystkiego dowiem i przyjdzie czas, że ogłoszę Wam to oficjalnie. Jak to ma wyglądać. Więc jeszcze raz dwóm paniom gratuluję wytrwałości i dziękuję bardzo, że jesteście na naszym kanale. No cóż, urlop się skończył, moi drodzy. Trzeba wrócić do szarej rzeczywistości, chociaż nie tak do końca szarej, ponieważ no, Wiedeń też jest piękny, też możemy sobie jechać za Wiedeń, do naszej oazy spokoju, też tam sobie spędzamy czas. Myślę, że jutro też tam pojedziemy, jeśli tylko pogoda ma to pozwoli, ponieważ no, dzisiaj są chmury, jest zachmurzone i nawet rano była dosyć mocna burza. No ale zapowiadają, że powinno się rozpogodzić. Po drugie wiem, że tutaj w Wiedniu jest pochmurno, a wystarczy pojechać dwadzieścia trzydzieści kilometrów za Wiedeń i tam już pogoda jest troszkę inna. Nie ma aż tyle chmur, także może jutro nam się uda pojechać. No i tak, powiem Wam, że troszkę ciężko wrócić do, do rzeczywistości. No Kayhan tak od razu z marszu do pracy musiał wrócić, chociaż będąc w Stambule, no niestety również bardzo, bardzo dużo czasu spędzał na telefonie, bo pomimo, że tutaj nie zostawił wszystko samopas, jednak tutaj były osoby, które sprawowały kontrolę nad firmą i nad wszystkim, żeby dobrze funkcjonowało. No ale niestety jednak są pewne rzeczy, są pewne sprawy, gdzie jednak szef musi podjąć decyzję. Czy jakieś reklamacje, czy, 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 czy po prostu jakieś ważne sprawy, takie decyzyjne. No niestety Kayhan musi podjąć i pracownicy no niestety dzwonią do niego, co mają zrobić w pewnej sytuacji, jak się zachować, co zrobić. No i, no, no, no i chcąc, nie chcąc, no niestety, no to tak to właśnie jest, jak się ma własną firmę, że jest się praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę w pracy i od pracy nie ma urlopu, od firmy nie można sobie zrobić urlopu. No ale nie było tak tragicznie, troszeczkę jednak udało nam się taki mały reset <laughs> zrobić.
Ech, co ja Wam chciałam, moi kochani, jeszcze powiedzieć? No, nazbierało się dosyć sporo pytań pod moimi filmikami, zadawaliście mi te pytania. Ja starałam, odnośnie oczywiście Turcji, ja starałam się na bieżąco odpowiadać. No ale może nie wszyscy te odpowiedzi przeczytali. Chciałam Wam dlatego tutaj już z Wiednia odpowiedzieć na spokojnie na wszystkie pytania konkretnie i rzeczowo. Wielkich zakupów w Turcji nie narobiliśmy. Trochę żeśmy kupili. My jak jeździmy tam autem, no to wtedy mamy po prostu po sam dach załadowane auto, po prostu pod siedzeniami, z tyłu bagażnik, gdzie tylko się da, naprawdę bardzo, bardzo mamy dużo rzeczy. No niestety jak się jedzie samolotem, to są ograniczenia. No i nie można pozwolić sobie na kupno wszystkiego, co by się chciało kupić. Yy, miałam ochotę bardzo na tą taką yy, lampkę kolorową, którą pokazywałam Wam, szklaną lampkę yy, z takiej mozaiki, którą pokazywałam Wam na tym bazarze egipskim. No i już praktycznie kupiłam tą lampkę, no ale w ostatniej chwili Kayhan do mnie mówi: słuchaj, ale jak my ją przewieziemy? Będziesz musiała ją zapakować do walizki. Wiesz, jak traktują w tych lukach bagażowych walizki. I ja po prostu się boję, że ta lampka nie przetrwa. No i tak zastanowiłam się, no i chyba rzeczywiście szkoda by było kupić, no i po prostu, żeby ona w całości do Wiednia nam nie, nie dojechała. No i dlatego zrezygnowałam. Następnym razem, jak może będziemy jechać autem, co na pewno się zdarzy, no to, no to, to tak, to wtedy tą lampkę sobie kupię. No na przykład dwa lata temu, jak byliśmy właśnie autem, no to kupiłam sobie na przykład dwa piękne żyrandole kryształowe, no ale to mogłam sobie, miałam to zapakowane ładnie, ładnie w pudełkach, no i gdzieś, gdzieś tam z tyłu w aucie na siedzeniu było to ładnie poukładane. Kupiłam sobie na przykład porcelanę również i również to było fajnie zapakowane, zabezpieczone i wiedziałam, że z tym się nic nie będzie działo. Kupowaliśmy duże ilości oliwy, no i też wiedziałam, że, że nie zostanie nic uszkodzone i to w całości dotrze do Wiednia. No niestety tym razem skupiłam się tylko na jakichś takich naprawdę, naprawdę drobiazgach i nawet za bardzo nie ma Wam co pokazać. Oprócz tego, że kupiłam sobie w takich woreczkach, pokażę Wam zaraz, kupiłam sobie no masę przypraw, no na przykład tutaj macie kurkumę, no to kupiłam sobie trzy takie woreczki kurkumy. Yy, tutaj mamy ingwer, ingwir. Tak samo kupiłam sobie trzy albo cztery woreczki takiego ingwiru, także myślę, że mi to starczy do końca roku na spokojnie. Takie same woreczki kupiłam sobie z cynamonem, z papryką, z oregano. Co kupiłam sobie? Kupiłam sobie na przykład wodę kolońską, pokażę Wam, do dezynfekcji, do odświeżania rąk. U nas w Wiedniu można kupić też wodę kolońską, ale przede wszystkim tutaj jest zapach cytrynowy. Więc Tak troszeczkę dla odmiany, ponieważ no nie zawsze chce się tą, ten zapach cytrynowy czuć. Kupiłam sobie taką wodę kolońską o zapachu lawendy. Kupiłam sobie wodę kolońską o zapachu mandarynki. Kupiłam sobie na przykład moje ulubione serum z L'Oreala, ponieważ no tutaj płacę za niego osiemnaście czy dziewiętnaście euro, no a tamto serum dostałam, było w promocji za siedem euro, więc też kupiłam sobie od razu dwa takie opakowania. Kiedyś Wam mówiłam o tych niby podróbkach perfum tureckich z tej firmy D and P. No i kupiłam sobie, dlaczego miałam sobie nie kupić, jeżeli używam już od, tylu, od, od takiego czasu, od naprawdę od ładnych chyba pięciu lat i naprawdę ja nie widzę żadnej różnicy pomiędzy oryginałem a tymi perfumami, no to dlaczego mam nie kupić? No więc y, kupiłam sobie y, mojego Lancolma. No oczywiście, jeżeli mi się skończy i nie będę akurat w tym czasie w Turcji, to kupię oryginał, bo oryginał też mam w domu. No ale kupiłam sobie i zapłaciłam za niego dziesięć euro, a to jest pięćdziesiąt, yy, to jest setka nawet, to jest setka, tak, za setkę zapłaciłam dwanaście euro. dwanaście euro. I naprawdę zapachem i trwałością się niczym nie różni od oryginału. Kayhan sobie kupił Laurena, yy, tak samo setkę i również dwanaście euro. Co kupiłam sobie jeszcze? Kupiłam sobie dziesięć opakowań mojej ulubionej kaw-, kawy Efendi. dziesięć opakowań, no bo to leciutkie, więc praktycznie nic nie waży. No kupiłam jak zwykle słodycze, ale to takie mówię, tylko żeby podtrzymać smak Turcji. No na przykład tutaj yy, figi, figi yy, w orzeszkach, bardzo lubię. Yy, tutaj pomarańcze w czekoladzie. No mówię, nic wielkiego, takie po prostu tylko drobiazgi. No Kayhan jakiś tam kupił sobie, nie wiem, chyba z siedem czy z osiem par, jakiś tam slip z tej, z tej dobrej y, tureckiej bawełny. Kupił sobie skarpety, tak samo bardzo dobrej jakości i bardzo fajne y, z tej firmy. Proszę zobaczyć. Są bardzo dobrej jakości y, skarpety. I za parę zapłacił dwanaście lira, dwanaście lira, no czyli jak podzielimy to przez dziesięć, no to wychodzi, że zapłacił euro dwadzieścia za naprawdę bardzo dobrej jakości skarpety. No i moi kochani, jakieś tam jeszcze parę pierdół, o, na przykład takie orzeszki, tak samo kilka paczek żeśmy kupili, to jest akurat, to nie jest oryginalne opakowanie, na wagę się kupuje i oni tam od razu tak fajnie próżniowo pakują. Mają takie, taką maszynę do pakowania próżniowego, no i tam kupujecie sobie ile chcecie, dwadzieścia deko, kilo, dwa kilo, są odpowiednie woreczki i od razu to wszystko próżniowo jest zapakowane. No więc takie orzeszki, takie, Po kilka paczek. No i, no i co? No i kupiliśmy sobie co jeszcze? Ja bardzo lubię kupować wszelkiego rodzaju witaminy w Turcji. I zaraz Wam pokażę, bo nie przygotowałam sobie, ale zaraz przy-, pokażę Wam, jakie witaminy kupuję w Turcji. No już jestem z powrotem. Moi drodzy, ja kupuję w Turcji na przykład witaminę B dwanaście. Ze względów zdrowotnych niestety muszę codziennie minimum jedną sztukę zażywać. Jest to witamina B dwanaście, B dwanaście, ale jest mocna, bo to jest tysiąc miligramów. Normalnie tutaj w Austrii my możemy kupić maksymalnie do dwustu pięćdziesięciu. W Polsce zdarzyło mi się kupić pięćset. W Turcji można kupić, y, tysiąc miligramów. Również witaminę D trzy kupiliśmy sobie w Turcji i również kupiliśmy sobie, y, Supradyn, czyli taki, y, cały zestaw minerałów i, i witamin. Y, cenowo kształtuje się to, nie jest to jakieś bardzo tanie, ale też nie jest jakieś bardzo drogie. Supradyn, z tego co wiem, y, w Polsce kupowałam bodajże rok temu ostatnim razem. Płaciłam chyba czterdzieści złotych. Nie wiem, czy staniał, czy podrożał, ale zapłaciłam coś około czterdzieści złotych za opakowanie Supradynu. No, w Turcji płaciliśmy dwadzieścia pięć złotych za Supradyn. Za takie duże opakowanie tutaj jest, tutaj jest sto, sto sztuk tabletek. Płaciliśmy bodajże osiem euro albo siedem euro. Także naprawdę cenowo, no myślę, że jest pięćdziesiąt procent, jeśli chodzi o witaminy, to jest taniej. Pomimo że no trochę byliśmy rachunkiem zaskoczeni w Turcji, bo nie spodziewaliśmy się, że zapłacimy tak dużo, ponieważ no co najmniej trzydzieści procent lekarstwa poszły w Turcji do góry. Niestety, jak wszędzie. Moi drodzy, przywitałam się z Wami, pokazałam, co kupiłam, podziękowania były. Na następnym filmiku skupię się już wyłącznie na odpowiedzi dotyczące Turcji, na odpowiedzi oczywiście pod filmikami, jakie zadawaliście mi pytania. Więc jeszcze raz przygotuję sobie, spiszę sobie wszystkie pytania, jakie pojawiły się pod filmikami i w następnym odcinku postaram się na wszystkie rzetelnie odpowiedzieć i oczywiście konkretnie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Cieszę się, że mogłam się z Wami znowu zobaczyć, powitać Was z mojego małego saloniku w Wiedniu. Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco, życzę Wam miłego i słonecznego weekendu. Oczywiście, jeżeli filmik Wam się podobał, proszę Was o zostawienie kciuka w górę i tych, którzy jeszcze nie subskrybują mój kanał, zapraszam serdecznie do subskrypcji. Pozdrawiam i do następnego razu. Pa, pa!